Hej moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Far Cry'a czwartego. Więc tak na wstępie troszkę wyjaśnień. Nie było długo odcinka, wiem, że miały być regularniej, ale miałem do tego powód, ponieważ byłem zbyt leniwy, tak? To jest chyba dobry powód. Więc tak, teraz trochę nas ominęło, a w sumie to was, bo yy, przeszedłem dwie misje z wątku głównego. Jedna misja polegała na tym, że musiałem odbić tą główną osadę. No i miałem to nagrane, ale źle się wyciszyłem na TeamSpeaku i przez cały materiał słychać takie pip, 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 więc no, wiadomo. Nie chcę tego wrzucać ze względu na to, że jakość byłaby żałosna. Co chwilę mielibyście w słuchawce, na głośnikach, byście słyszeli to pip, pip, pip. Także to odpada. I przeszedłem jeszcze jedną misję, gdzieś mi się tu strzelają. Przeszedłem misję, w której chodziło o odbicie strażnicy. Pierwszą strażnicę, która odblokowała mi właśnie tryb współpracy, przez co mogłem na nocnym live'ie z Remikiem pograć po prostu w Far Cry'a. I to zrobiliśmy. Graliśmy sobie we dwójkę w kampanię Far Cry'a, przechodziliśmy misje poboczne, trochę żeśmy yy, zbierali składników na ulepszenie mojej postaci, na ulepszenie jego postaci, trochę bawiliśmy się w polowania. Teraz wam pokażę, co się zmieniło, więc tak, wchodzimy sobie w M. Jak tu widzicie, mam y, sześć punktów umiejętności i osiemset tysięcy już. Trochę się zmieniło, prawie drugi poziom karmy. Mapa mi się nie zmieniła na szczęście, bo sprawdzaliśmy to z Remkiem, czy da się, że moja mapa się aktualizowała względem jego postępu w grze, ale na szczęście tak się nie dzieje, więc mamy cały czas ten nasz postęp. Mamy naszą mapę, wiemy, co jest tylko na tym obszarze. Umiejętności. Trochę poodblokowywałem, nie wiem jak było dokładniej wcześniej, bo już nie pamiętam, ale tyle się pozmieniało. Weźmiemy na pewno eliminację z góry, bo to się przyda. Weźmiemy sobie ym, śmierć z dołu. Mhm, wspinaczka to nie za bardzo. O, podczas eliminacji ograbimy ich. O, i to przeciąganie ciała jest spoko, bo jak wiecie, są misje, w których trzeba trochę z ciał poukrywać, tak? No i kiedy my to robimy, normalnie ich zabijając, nie możemy od razu ukryć ciał, ale kiedy zabijemy w tym wypadku nożem kogoś od tyłu, z góry czy coś, możemy go złapać, przeciągnąć automatycznie i po prostu mamy z głowy podchodzenie, przytrzymywanie F, żeby go ponieść, czy tam E. Także to też jest spoko. I to najprawdopodobniej sobie kupimy. Tak. Nie, to jest eliminacja broń krótka. Co to daje?
A to nie, to weźmiemy sobie przeciągnięcie na chwilę obecną. I to kosztuje jeden. I mamy jeszcze jeden punkt i za ten jeden punkt możemy sobie kupić mm, szybszą regenerację zdrowia. Dobra, wydaliśmy już sześć punktów. Teraz tak, wytwarzanie przedmiotów. Tutaj mamy, no trochę się pozmieniało, tak? Zbieraliśmy z Remikiem większość rzeczy, które są potrzebne. Tak, tutaj mamy Olstro już na trzecim poziomie, czyli mamy cztery bronie odblokowane, mamy portfel, który ulepszenie, yy, potrzebujemy wykonać zadanie specjalne, na plecak to samo. Tutaj jeszcze nie do końca, pozbierałem to, co mogliśmy, na co mieliśmy czas. No i nasz postęp na chwilę obecną to jest osiem misji głównych, te Shangri-La zero, Yogi Reggie zero, Longilus zero, Strażnicę mamy tylko jedną, czyli tą pierwszą, Fortecę zero i Dzwonnicę jedną. I teraz najchętniej pobawiłbym się trochę w dzwonnicę, ale nie wiem, czy wam to nagrywać, także w tym odcinku jeszcze polecimy sobie trochę z wątkiem głównym. I mamy naszą misję. Gdzie mamy misję? Nie mam pojęcia, gdzie mamy misję. A jest, misja Złotego Szlaku. Misja kampanii dla Złotego Szlaku, czyli to będzie to, dobra. Czyli tu mamy kolejną misję. Ale zanim zaczniemy, ja wam jeszcze tutaj tylko wstawię film, który odblokowywuje nam misję w współpracy. Jest on dość śmieszny, poznajemy wtedy postać Harka, czyli tą postać, którą gram ja, kiedy gram z Remikiem na live'ach we współpracy. Także tutaj chwilowa przerwa, lecicie z filmikiem i widzimy się po filmie.
Did we miss it? Dude, no! We did not just miss the action!
Have we met?
Man, I'm the cavalry, man. I was gonna roll up here like goddamn Clint Eastwood. I'm Herc. I heard about you, man. Taking names and writing checks out to kick it ass, man. That's why I'm here. Because you and me together, Golden Path won't know what hit 'em right in their faces.
We are the Golden Path.
Man, I do not understand what you are saying. I don't speak your language.
I think what you meant to say is that uh, the Royal Army won't know what hit them. See, we're, we're the Golden Path.
Dude, seriously? These guys have been giving me a lot of stank eye over the things I've been saying about the Golden Path, so that makes sense. Okay, new plan then. Preemptive cavalry, that's right. You need help, you call, we swoop in and help you, me or my, uh, uh, Golden Path buddies, that's right.
Golden Path?
You and me, man, new and improved Tap Bros, that's right, living the dream. Come on, punch it in. Boom! I went French fries, you stayed potato. That's all right. You kind of came in on the slow bus too, but you got there, so I got respect for that. I'm gonna see you around though, okay? Okay, let's roll, Golden Path, homie! Woo!
Okay, then.
Dobra, witam was już po filmie. Zrobiło się takie bardzo szybkie cięcie, u was to były jakieś dwie minuty materiału. I w końcu po tych sześciu minutach, trochę gadania, trochę oglądania filmu, możemy wejść na pokład naszego Hugokoptera i zająć się wykonywaniem misji, tak? Dobra, więc tak, startujemy sobie naszym Hugokopterem i co? Tutaj mamy misję Złotego Szlaku przed nami, także już sobie możemy wylądować w sumie. I tak, to jest ta pierwsza strażnica. To miejsce jest tym miejscem, które się odbijało, żeby odblokować nasze misje współpracy. I tak, co tu możemy zrobić? Oczywiście możemy zerwać plakat. Tutaj gdzieś mamy jeszcze skarb do podniesienia. Proszę bardzo. I mamy misję Złotego Szlaku w domku, ale za domkami widzę jeszcze dwie skrzynki do obrobienia, także obrobimy skrzynki. I tutaj jeszcze jedną. Dobra, proszę bardzo. I zaczynamy misję. Przytrzymaj, aby użyć. Także kolejny filmik, trochę gadania teraz będzie.
I would not want to walk in there right now.
What are they arguing?
Jakaś wojna jest, kłócą się.
Pagan Min soldiers are about to attack one of our camps. Amita thinks our priority should be the information the fighters have gathered. Sabal thinks saving our people is more important.
How long have they been at it?
Long enough. The argument never changes and their positions never move. Look, I don't want to bother you, but you're Ajay Ghale, right?
O nie. Jesteśmy A J Gali.
For helping us. Everyone here appreciates it.
A weź pocałuj go jeszcze.
I owe Golden Path for rescuing me, but honestly, I'm just... I'm just here to scatter my mother's ashes.
Perhaps. But now you see what Pagan has done to this country. You are the son of Mohan Ghale.
W Mohan Gali.
Like it or not, your duty is Kyrat. And your choices will carry weight.
Tragiczne.
We need someone to break the stalemate between Amita and Sabal.
No i w tym wypadku to jest pierwsza misja, w której mamy wybór między Amitą a Sabalem. Komu chcemy pomóc, tak? Tak, to będzie ta misja.
This is about lives. If we don't act, people will die.
This is about war.
No właśnie.
We need that intel.
We're talking about soldiers we can use. Remember what you said about Darpan?
And if I had a choice between Darpan and the intelligence, I choose the intel.
No i to by było chyba na tyle. I co mamy zrobić teraz? Albo Amita, albo Sabal, tak? Jest wybór. Misje z serii Równowaga Sił mają przełomowe znaczenie dla Złotego Szlaku. Amita i Sabal zmierzają ku przeciwnym celom. Porozmawiaj z, obojga przy, z obojgiem przywódców i zdecyduj się, kogo poprzeć. Twój wybór wiąże się z rozegraniem całkowicie innej misji. No dobra, Amita Sabal. Z tego co wiem... Nie, tędy trzeba wyjść. Z tego co wiem, najbardziej w tej misji opłaca się brać Amitę. Ogólnie podobno opłaca się najbardziej brać Amitę, bo później może wiecie tam jakieś seksy czy coś, ale to cicho. No i ogólnie mm, porozmawiamy i posłuchamy, co ma Amita do powiedzenia.
Amita.
Okay. We've been hearing of a major attack for a while, and then Banapur was hit, but it doesn't feel right. I think something big is coming, and the intel could confirm that. But we haven't heard from the camp since the attack, so watch yourself. Okay?
Mm, mm, mm. Chcę odzyskać dane wywiadowcze. Nie no, to spoko. Weźmiemy, nie będziemy sprawdzać, co chce Sabal, weźmiemy po prostu od Amity, tak? Dane wywiadowcze się zawsze przydają, to jakieś informacje w końcu. Także weźmiemy sobie misję, odpalamy nasz Hugokopter. Dawaj Hugokopter. I lecimy sobie tam. Zrobimy misyjkę. Ile to jeszcze może wzlecieć? To jest najważniejsze, bo ten Hugokopter nie może lecieć super wysoko. O właśnie. Oho. Dobra, Hugokopter. Już zlatujemy niżej. Spokojnie. Jakie mamy bronie? Mamy tak. O, to jest spoko karabin. Mamy łuk i jakacza. Dobra, dobra, damy radę. Tam mamy wieżę gdzieś obserwacyjną. To by było spoko. Tutaj mamy jakiś obóz. Na razie tego nie zwiedzamy. Lecimy wykonać misję główną. Zobaczymy, ile nam czasu zostanie. Może przez ten czas jeszcze coś zwiedzimy. Może odbijemy jedną wieżę. Trzęsie tym Hugokopterem. Dobra. I co? Tutaj musimy wylądować. Wrogów na razie nie widać. A nie, są, dobra. Mhm. Nie no, wylądujemy sobie tutaj. Mamy obóz Złotego Szlaku, okej.
I tak. Czy mamy tu wrogów? No właśnie to jest to, że ich nie widać. Przeszukamy. Obiektyw. Chusteczka. Dobra, przeszukujemy. I co mamy? Dane wywiadowcze, ok. Amunicja. To się przyda. Apteczka na pewno. Bo po ostatnim graniu nie mam w ogóle apteczek. O, mamy pierwszego kolesia i... Ciach. Pierwszy. Spoko. Słychać gdzieś tygrysa. Najprawdopodobniej, czyli muszą być jeszcze jacyś łowc-, łowczy tutaj. Przeszukamy go. Reszta w piwnicy chyba jest. Jest łowczy. Dobra, padł. No i co, trzeba by tam zeskoczyć, ale tak, żeby się nie zabić. To zejdziemy sobie tędy. W sumie to nie trzeba tego robić po cichu. Da, przeszukujemy każdych. Czemu teraz jest animacja przeszukiwania, a wcześniej nie było? Dobra, tutaj gdzieś musi być nasz zabity kolega. Czyli będzie gdzieś tutaj, czyli tak, kamizeleczka na pewno, apteczka. Przeszukamy skrzynię. Przeszukamy zwłoki. Czy są, są dane wywiadowcze? Spoko. Tutaj też mamy skrzyneczkę. Aha, jest łowczy gdzieś, bo słychać, mm, że coś na nas chce zapolować. Jest wilk. Dobra, jeszcze raz. Czyste zabicie. No okej, ale wilka nie potrzebuję, trzeba łowczego znaleźć. Bo oni gdzieś tu chodzą cały czas. I tutaj co mamy? Tutaj mamy jeszcze jedne dane, tak? Gdzieś tutaj. W wodzie może. O, dobra. Okej. Mamy naszego kumpla. Nie, to nie on. Może w wodzie faktycznie. Jest w wodzie, ale mamy tą rybę śmierci też. Dobra. Ryba śmierci nas ugryzła oczywiście, ale można ją zabić. Tylko musi nas ugryźć chyba jeszcze raz. Dobra. Przeszukajmy go najpierw.
I wypływamy, bo się udusimy. Tak, gdzie jest nasza ryba śmierci? Ryba demon to jest. Przydałoby się ją zabić, ale do tego trzeba użyć pistoletu, tylko ją trzeba wypatrzyć. O ile dobrze wiem, ona mi jest potrzebna do wytworzenia czegoś. Czy już nie? A nie, już nie. Dobra, to olać tą rybę. Ale mamy.
Amita.
Dobra, mamy dane.
Okay, Ajay. Now go to the other camp and see what you can do.
Dobra, jeszcze jeden obóz. To weźmiemy Hugokopter. Tutaj oczywiście wszystko rozwalone. Okropnie wygląda. Jest łowczy. O Jezus. On zginie od tego? Dobra, widzę drugiego. Tragiczna ta broń. Dobra, wysiądę ich załatwię po prostu. Ała, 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 ała. Lecz się. Lecz się, Kamil. Nie, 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 to trzeba tak. Leży. Leży. Dobra. Jeszcze jeden tutaj. Leży. No i szybciutko, dobra. Wyleczę się oczywiście. I coś pod nami jest. To jak mamy to akurat po drodze, to to zbadamy, tak? Dobra. Latareczka, apteczka, pieniądze i skrzynka. Dobra. I możemy lecieć do punktu. Dobra, mamy łowczych. Łowczych trzeba zabić. Tutaj mamy co? Okej. No nie, jeszcze orzeł lata. O, almost. No jeszcze wilk nas gryzie. No i trochę nas sprzedał ten wilk. I teraz tego orła zgubiłem. No, nieważne. Ten leży. Dobra, teraz się łowczy zaś zgubili. No nie. A jest jeden.
Dobra. Prawie. Dobra, padł. O nie, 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 nie. O nie. Dobra. Dobra. Trzeba się wyleczyć. Dobra. Skoro i tak już o mnie wiedzą, to bierzemy karabin. Dobra. Jeszcze jeden został. Rzucimy granata, może dostanie. Nie. Dobra. I tam mamy. Dobra, strzał w głowę. Tutaj fajerwerki ładnie. O, mamy misję wypełnioną, super. Pozabijani.
Amita, everyone's dead.
Dobra, pozbieramy sobie strzały z nich. I jakiś lucik. Na pewno trochę z nich rzeczy będzie do zebrania.
Tell me you found the intel.
Nasi koledzy.
It's a map of a temple or something.
Okay, Ajay.
Mamy misję U B.
I'll check it out.
Nie wiem, co to jest misja U B.
Thank you. Thank you for following my lead.
Mm. Czy mamy tu coś ciekawego do zebrania? Papierosy nie. Tutaj strzały. Strzały się zawsze przydadzą. Poprzeszukujemy. Nie wiem, od czego jest zależna właśnie ta animacja przeszukiwania. No nie, i łuk sobie zmieniłem. Dobra. Przeszukanie. Przeszukanie. Dobra, w sumie to przeszukiwanie ich nie ma jakiegoś największego sensu. Więc tak, ała, jeszcze się podpaliłem. Mm, mm, mm. Co my tu mamy? Mamy misję... Co to są? Stanowisko... Dzwonnica. O, mamy tak. Misję u Sabala i misję u Badry. Może jeszcze na koniec odcinka przejmiemy sobie tą dzwonnicę, a udamy się w poszukiwaniu naszego Hugokoptera, który gdzieś tam zostawiłem. I co jest? Karma. No wiem, że są te y, karmy. O, obok. Dobra, padł. Ładnie. Wydarzenie karmiczne ukończono. Ała! A, tu wąż gdzieś chodzi. Dobra, leży. Ty wężu jeden, ty. Dobra, mamy karmę. Przeszukamy tego dziada.
I pomożemy naszemu. Dobra. Lejtowo. Przytrzymaj kontrol, aby się leczyć. Dobra, wyleczymy się. Weźmiemy Hugokopter, lecimy przyjąć wieżę. I tam mamy chyba kolejne wydarzenie karmiczne? Czy nie? Dobra, nie. Tutaj gdzieś wąż chodzi. Tak, widziałem węża. Tam jest. Jezus, trzeba patrzeć po krzakach, bo węże polują. Dobra, mamy siedemset metrów stąd. Dobra, polecimy, przejmiemy sobie wieżę obserwacyjną i będziemy kończyć odcineczek. Dawaj, dawaj, dawaj. Ogólnie spoko, nie? Jak tak na dłuższą metę się pogra, poodblokowywuje się parę rzeczy, to od razu ta gra nabiera tak jakby dynamiczności, bo z samym łukiem to faktycznie nie można wszystkiego zrobić, a jeszcze i tak wielu rzeczy nie mam odblokowanych. W sumie to mógłbym wylecieć od razu na górę tej wieży. Czy ja tak mogę zrobić? O, o, o. Proszę bardzo. Mm. O. Spoko. Trochę sobie skróciłem tą przechadzkę. Teraz ogólnie to mogę popchnąć ten hugokopter. Dobra, przejmiemy sobie po prostu dzwonnicę. Szybko, perfekcyjnie i bez problemów. Mamy drugą na siedemnaście, wow. O, jadą tam jeszcze. Szpital polowy. Tutaj w górach stupa wielkiej suszy. Stosy Banaszura. O, palą ludzi, palą ludzi. Dobra, co mamy? Na pewno mamy parę skrzynek. Mamy rewolwer, rewolwer za darmo. I tak, oprócz skrzynek jest tutaj plakat. To przydałoby się ten plakat znaleźć. I zgaduję, że plakat może być pode mną. Mm, gdzie jest plakat? Od wewnętrznej wątpię. Skrzynki w ogóle od wewnętrznej może zobaczę. Tutaj od zewnątrz nie ma. Nie. To schodzimy tak. Mm, I zejdziemy tak. No nie, nie udało mi się. Nie, wróć. Wracamy. Dobra. Wejdziemy sobie na zewnątrz i tutaj powinien być plakat. Jest plakat. Usuwamy plakat.
Dobra, leży. Tutaj mamy jakąś przesyłkę, ale tej przesyłki nie będziemy na razie robić. Tylko znaleźć skrzynkę. Dobra. Leży ładnie. Ciach. Nasza skrzyneczka z łupem. Nasza skrzynka z łupem, no ona już może być gdzieś nad nami. No ale nieważne. Mm, jak stąd wyjść teraz? Tędy. Ciach. Dobra, jesteśmy na zewnątrz. Lajtowo. Dobra, moi drodzy, nie przeciągając tego odcinka, ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Far Cry'a. Pamiętajcie, żeby wbijać na mojego fanpage'a, na mojego Snapchata, komentować, subskrybować i łapkować. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!